W dzisiejszym odcinku jesteśmy w Grow a Garden i w tym odcinku pokażę wam, co zrobić przed nowym Summer Eventem, który zostanie dodany w tą sobotę dwudziestego pierwszego, a czego nigdy nie róbcie, w sensie czego w ogóle nie możecie zrobić, bo naprawdę bardzo dużo na tym stracicie, ale to zapewne wam pokażę jakoś pod koniec, bo to jest jedna z ważniejszych rzeczy. Pamiętajcie o łapeczce w grze i subiku. Jeżeli taki odcineczek wam się podoba i chcecie więcej odcinków, czego nie robić, albo ogólnie więcej odcinków z Grow a Garden, to pamiętajcie o łapce w górę i subiku, będzie bardzo fajnie, jeżeli to zrobicie. Wbijajcie naszego Discorda, link w opisie, bo tam macie powiadomienia o na przykład Sugar Apple, jak jest w sklepie, albo Ember Lily, cokolwiek tam chcecie, sobie sami ustawiacie. Więc pierwszą rzeczą, która może zostać dodana do Grow a Garden, i Jandel coś wspominał, w ogóle wspominał, że zrobi ankietę, czy ludzie chcą dodane trade'y. Jeżeli ludzie będą chcieli dodane trade'y, zapewne zostaną dodane trade'y, bo moim zdaniem ludzie będą chcieli, żeby, zosta- żeby zostały dodane trade'y. Ja wam powiem tak, jak w każdej gierce jak zostają dodane trade'y, gra się trochę niszczy, bo ludzie wszystko sobie po prostu dają, ludziom się już nie chce grać, bo wszyscy wszystko mają. Dlatego moim zdaniem nie powinno być trade'ów, ale wy pewnie byście chcieli, żeby nie zostać oskamowanym, więc to jest bardzo fajne dla ludzi, którzy dużo się tradują i nie chcą zostać oskamowanymi, no bo niestety dużo jest sytuacji, że ludzie są oskamowani, daj pierwszy albo daj połowę najpierw. No nie wiem, jest dużo sposobów na skamowanie, u nas na Discordzie akurat macie middlemanów, więc nie ma opcji, że ktoś zostanie oskamowany. A przy trade'ach zapewne, chociaż nie jestem tego pewny, bo nie ma jeszcze tu żadnej informacji potwierdzonej, będzie można zachowywać sobie nasionka, w sensie będzie można tradować się nasionami, zapewne, ja, ja nie jestem pewny, to jest takie moje przypuszczenie, że będzie można zachowywać sobie nasionka i je tradować, więc polecam wam, jeżeli macie jakiegoś sunflowera, jeżeli macie jakiegoś moonblossoma, cokolwiek, jakieś warte nasionka, które są limitowane i potem już ich nie będzie, zachowajcie je sobie, bo po co macie to stawiać? Oczywiście, jeżeli macie dużo pieniędzy, jeżeli macie dużo pieniędzy, już nie potrzebujecie, na przykład jeżeli już traficie drugie nasionko, to zachowuj, zachowajcie je sobie na razie, żeby po prostu tego nie stracić, bo potem może być naprawdę dużo warte, może będziecie mogli je sprzedać albo wytradować, bo ma być dodana, z tego co widziałem, to coś w stylu trading plazy trochę, czyli takie miejsce, w którym możecie się wszyscy tradować, że może nie będzie takich dosłownych trade'ów, że wiecie, że klikacie sobie tutaj trade i tradujecie się z jakimś playerem, jak macie w Pet Simulator, tylko będzie trading plaza, że będziecie mieli budki i tam będziecie mogli sobie sprzedawać, więc to by było naprawdę spoko. To już jest lepsze od zwykłych trade'ów, to mi się o wiele bardziej podoba. Dobra, drugą informacją, którą chciałem się z wami podzielić, to jest to, że Grow a Garden w tamten weekend było największą grą na całym świecie, miał szesnaście milionów graczy w jednym momencie. Przebiło nawet Fortnite'a, więc to jest naprawdę bardzo dużo i Roblox rośnie. Mi się to bardzo podoba. I tak, kolejną rzeczą to była taka malutka rzecz, którą chciałem się tylko pochwalić. Bardziej Jandel się powinien ją chwalić, ale mi się też to podoba, więc wam w sumie powiedziałem. Kupcie wszystkie nasionka, które są w sklepie, bo Jandel potwierdził, że... W sumie sami zobaczcie teraz tego TikToka.
Yo, guys, I want to say some crazy news about the summer event. Wow.
That's right. I'm about to release some summer leaks for the new summer event. Wow. That's right, guys. All the seeds in the shop are gonna
Tak, więc ogól, ogólnie, jeżeli ktoś nie rozumie angielskiego, to wcześniej nic nie powiedział, tylko powiedział wow. A teraz mamy już prawdziwy leak, co naprawdę będzie dodane.
shop. All the seeds in the shop are gonna be replaced.
Wszystkie nasiona w sklepie zostaną zastąpione. To powiedział teraz. Dobra, lecimy dalej.
And there's gonna be new weathers as well. It's super exciting. I'm so excited about it.
Dobra, teraz mówi, że jest tylko podekscytowany. Więc wszystkie nasionka, które tutaj są, polecam sobie kupić, bo jeżeli jakieś nasiona wam się podobają, to kupujcie te nasiona. Nie wiem, że chcecie mieć dla ozdoby, budujecie sobie jakiś ładny ogród, cokolwiek, kupcie je, bo potem już ich nie będzie. Albo jeżeli macie jakieś nasiono, które robi z was bogaczy, nie wiem, wzbogacacie się na kakao, albo na Moonblos-, na Moonblossomów to już nie ma, na, na Beanstalkach, albo na Ember Lily, albo na Sugar Apple, to kupujcie jak najwięcej teraz. Ustawiajcie sobie awki, autoklikery, wszystko, co się tylko da, żeby zdobyć te nasiona, bo wszystkie nasiona zostaną usunięte. Oczywiście moim zdaniem to będzie usunięte tylko na event, czyli pewnie event będzie trwał ze dwa miesiące, tak mi się wydaje, że będzie po prostu update'owany ten summer event i potem te nasiona zapewne zostaną przywrócone, ale jeżeli chcecie mieć je teraz, to musicie je kupić. I tak samo polecam wam kupić Sugar Apple. Sugar Apple jest najważniejsze, bo Sugar Apple tak naprawdę będzie tylko przez tydzień w sklepie i potem dwa miesiące już go nie będzie. Znaczy nie wiem, ile będzie trwał ten event. Jeżeli wejdziemy sobie na, na stronę tego eventu, to mam napisane Summer Season, czyli mamy cały sezon, czyli zapewne to będzie trwało z te dwa miesiące, całe wakacje, tak mi się wydaje, nie wiem, ile to może trwać, ale jak widzicie, tu mam napisane od dwudziestego pierwszego do dwudziestego ósmego, czyli mamy tydzień. Ale po tym tygodniu pewnie będzie kolejny event, w którym będzie pokazane, że jest kolejny tydzień i będą po prostu update'owane co tydzień, będą dodawane nowe rzeczy do Summer Seasonu. Tu mam napisane, że lato jest tutaj, e, przedstawiamy nasz największy update do tej pory z nowymi nasionami, petami, e, narzędziami i zlimitowanymi letnimi zbiorami, w sensie letnimi zbiorami eventami, o, z eventami letnich zbiorów, o, bardziej tak. Tu, se-, y, żeby świętować, że lato nadchodzi. Odkrywaj wszystkie nowe, a odkryj wszystko nowe w letnim evencie. Tutaj nie musimy już tego czytać. Ten update wprowadzi totalnie nowe nasiona, pety, y, rzeczy do skraftowania, nowe pogody, nowe features, czyli no nie wiem, jak to powiedzieć, po prostu rzeczy i o wiele więcej w Grow a Garden. Tyle mamy z oficjalnej strony jakby eventu, nic więcej nie ma, ale mamy jeszcze inne leaki, które powiedzą nam, czego na pewno nie zrobić, albo co zrobić. I kolejna rzecz, to będziemy mieli dodane coś w Gear Shopie. W naszym Gear Shopie aktualnie mamy kilka rzeczy. Mamy oczywiście sprinklery, watering cany i to całe, wszystko, co już wiemy. Mamy nowego cleaning spray i ja się zastanawiałem po, wcześniej, po co został dodany cleaning spray, po co nam jest ten cleaning spray.
Bo mi nie przyszło do głowy, że ludzie budują ogrody dla wyglądu, nie budują dla zbierania pieniędzy, tylko wszyscy budują, w sensie no nie wszyscy, dużo osób buduje ogrody dla samego wyglądu. I jeżeli komuś w trakcie Frozen, jak wbija nam Frozen mutację, zamarznie roślina, to cały ogród psuje swoje, swój wygląd. Jakby wszystko się psuje i te rośliny są brzydkie. Więc dzięki temu cleaning sprayowi możemy wyczyścić całą mutację i patrzcie, mamy nowy, w sensie stary, ale ładny owoc, jaki był naturalny, więc dla wszystkich, którzy zbierali sobie tutaj te kwiatki, żeby były ładne, poustawiali sobie to, to ten cleaning spray naprawdę się przydaje. Szkoda, że tylko jedną roślinę niszczy, w sensie można było zrobić, że na całą działkę albo chociaż na jakieś pole, ale, ale i tak jest spoko, że w ogóle jest. I najważniejsza rzecz, najważniejsza rzecz jaka będzie, nie usuwajcie żadnej rośliny, którą macie na działce, żadnej, bo nie wiem, możecie usuwać, bo macie za mało miejsca. Ale zostanie dodana nowa broń, która jest naprawdę przepotężna i chcieliśmy to chyba od początku w ogóle już Grow a Garden. Mam nadzieję, że będzie się dało tradować, bo patrzcie, co powiedział Jandel. Znowu wam to przetłumaczę.
Guys, I just want to make an announcement. This week I'm adding a tool
W ten weekend dodaję
where you can pick up your plants.
broń, dzięki której będziecie mogli podnieść swoją roślinę.
So don't delete any of your old fruit.
Więc nie usuwaj star- żadnej swojej starej rośliny. W sensie o owocu powiedział, no ale w każdym razie to jest to samo.
Guys, I
Tak, tyle. Więc będziemy mogli sobie mieć w naszym inwentory po prostu roślinę. I będziemy mogli ją postawić zapewne takiej samej wielkości, takiej samej yy, mutacji, w sensie jeżeli będziecie mieli golden, to będzie golden i będziecie mogli ją sobie postawić, jeżeli będziecie chcieli kiedyś po prostu, więc jeżeli macie na przykład, no a ja mówię o bardziej wartościowych rzeczach, Beanstacki albo Ember Lily, albo cokolwiek innego, albo Moonblossoma, będziecie mogli go sobie podnieść, nie będziecie musieli usuwać, jeżeli zajmuje, zajmuje wam za dużo miejsca, bo niektórzy tu mają rośliny naprawdę na całą działkę, taką ogromną im wyrosła, więc nie usuwajcie jej, będziecie mogli sobie ją włożyć po prostu do inwentory i mam nadzieję, że będziemy mogli tradować te rośliny. Naprawdę fajnie było, jeżeli byśmy mogli tradować rośliny na tej play, trading plazie, ale nie, chociaż nie wiem, czy będzie się dało. Fajnie było, jakby się dało, ale będzie to trochę ciężkie do zrobienia. Ale i tak fajnie, że będziemy mogli podnosić te rośliny i sobie wkładać do inwentory. Patrzcie, i to jest potwierdzenie tego, że będzie pick-up tool. Zresztą to już Jandel potwierdzi, więc ja wam nie muszę potwierdzać, ale macie teraz pokazane na ekranie pick-up tool. Teraz kosztuje jednego Robuxa. Moim zdaniem on będzie za darmo. Jeżeli nie będzie za darmo, to trochę słabo, ale moim zdaniem będzie za darmo. A to, że kosztuje teraz jednego Robuxa, to dlatego, że zostanie dodany do Gear Shopu i będziemy mogli go kupić oto tutaj też za Robuxy. Tak jak wszystko teraz możemy kupić tutaj za Robuxy. Ta cena oczywiście ten Robux się zwiększy. Ale e, ja wam tylko mówię, żebyście się nie bali, zapewne to nie będzie za Robuxy. To jest tylko do kupienia, jeżeli ktoś naprawdę nie chce się komuś czekać na to, że będzie w stoku.
I tak samo Gear Shop nie zostanie usunięty, bo tu macie naprawdę potrzebne rzeczy, więc się o to nie bójcie. I to była najważniejsza rzecz, o której wam chciałem powiedzieć, żeby nie usuwać po prostu roślin, bo to jest, bo to jest totalnie bez sensu. Chyba że, chyba że macie naprawdę bezsensowne rośliny, takie, że naprawdę wam się nigdy nie przydadzą, no to je sobie zostawcie. Ale te nieusuwanie roślin też nam się przyda w sumie, jak będą jakieś crafting eventy, bo patrzcie, teraz potrzebujemy, potrzebujemy jakieś te flowery do craftowania, jakieś inne rzeczy i ja je usuwam, bo one mi po prostu przeszkadzają na działce, brzydko to wygląda. Ja teraz też nie mam ładnej, zadbanej, nic nie mam zrobione na tej działce. Ale teraz, jeżeli będziemy mieli jakieś crafting eventy i będziemy mieli za mało miejsca, to po prostu sobie podnosimy, jak mamy kolejny event, stawiamy i korzystamy z tej rośliny, więc naprawdę bardzo fajne. Dziękujemy, Jandel. Pamiętajcie o łapce w górze i subiku, no i do zobaczenia w następnym odcinku. Siema!